Polski świat futbolu obudził się w czwartkowy poranek z jedną myślą. Europejskie puchary. Rozmarzone głowy fanów szybko jednak zostały wytrącone z tej sielanki. A to za sprawą, jakże mogłoby być inaczej, wiadomości ze Szczecina. Tym razem jednak mówimy o prawdziwej opcji nuklearnej. A więc wyobraźcie sobie Alexa Haditaghiego w jednym klubie z Gonçalo Feio. Tak, to jest możliwe. Jak podaje dobrze poinformowany Daniel Trzepacz, z portugalskim szkoleniowcem kontaktowała się Pogoń. To oczywiście pokłosie słabego startu do sezonu Dumy Pomorza. A gdy po dotkliwej porażce 0-3 z Górnikiem Zabrze Alex Haditaghi grzmiał, obiecując zmiany, stało się jasne, że posada Roberta Kolendowicza wisi na włosku. Duet Haditaghi